Cześć, jestem Krystek, a dzisiaj zrobimy sobie opening jubilamek. Zapraszam was do oglądania. Dobra, jestem już w grze, mamy tutaj jubilamy. Jest ze mną Miśti, przywitaj się.
Siema, siema.
Ma tutaj udostępniony na Discordzie ekran, będzie mi mówił, czy fajne rzeczy mi poleciały, choć tak się nie zna.
No ja i tak się nie znam, więc.
No, jakby ktoś nie wiedział, to z jubilamek mogą polecieć wszystkie fajne rzeczy, jakieś tam eventowe, różne schematy najróżniejsze z różnych eventów. Tak samo ludzie, wydarzenia.
Ale ty masz rzeczy do wrzucenia do tej księgi, co ty tam?
No trochę mam tego do rzucenia, ale nie wrzucam rzeczy na razie. Sporo rzeczy można z tego polecieć. Ja tak nie mam, ja nie mam takich rzeczy, które mega chciałbym dropnąć z tych lamek. Jedynie taką rzeczą jest stukacz, którego mam nadzieję, że dropnę z tych lamek. Mam 10, więc fajnie by było. Oczywiście Miśti jest największym fartem na świecie. Otworzył sobie naprawdę dwie lamki, poleciał mu widmowy miecz, który oczywiście mam podbity.
Dobra, dobra.
No i co, zaczynamy. Otwieramy sobie od razu 10. Tutaj.
10 od razu, nie wiem, dawaj po jednej.
Nie, nie chcę mi się tego potem klikać. Dajemy 10.
No dobra, dawaj.
Otwieramy. Jest pierwsza jubilamka. Dobra, i co poleci? Jakiś tam szrot na początek.
Ej, Krzychu, wiesz, że ta lama powiedziała prawdę?
Tak, nie patrzyłem powiedział.
Powiedziała drwal. No, autentycznie.
Stukacz! Z pierwszej lamy!
Z pierwszej lamy, dobra. I ty mówisz, że ja jestem największym fartem, tak?
Dobra, dobra, ja mogę już włączyć ten materiał. Dziękuję wam za oglądanie. Nie no, żartuję, otwieramy dalej. Poleciał mi stukacz, jestem już zadowolony. <laughs> To, co chciałem to, co chciałem dropnąć, od razu mi już poleciało.
I
Sierżant Zima.
ty mówisz, że jestem fartem. Ej, to jest chore, weź.
No. Grzmiący giermek. Nie potrzebuję tego szczerze. Taka średnia ta lamka. Ale już mam to, co chciałem. Z pierwszej lamy. Więc super. Tu jakiś wybór.
Ja ci będę mówił, okej?
O, to obydwie rzeczy mam.
To po prawej, bo to bardziej jak Flint wygląda, a ja lubię Flinta, więc dawaj to po prawej.
O, to jest tego, to mam w księdze obydwie rzeczy. I legendarka będzie. No i ten Buccaneer Jonesy, którego już dropnąłem fioletowego w sumie.
No, z trzy, nie, nie, dwie lamy temu chyba.
Ale no, on jest mocno średni. Ale dobra.
Ja też go mam w ogóle.
Jakiś tam szrot leci.
W księdze go chyba mam.
O, legendarna pięściarka, klikatorka. Mam ją chyba. Jakiś wybór. O, to fajnie, że wybór.
Dobra, ja wybieram, ja wybieram.
No nie. Takie dwie rzeczy. No, obydwie rzeczy mam. To były...
To po lewo, to po lewo.
Obydwie te rzeczy były ze sklepu, więc są tak samo rzadkie. Ale mam już je.
Czyli są tak samo rzadkie, czyli w ogóle nie są rzadkie.
No nie. Dobra, kolejne.
No, jakaś legenda. O, Infiltrator Ken. Średnia postać. I co poleciał? Bo jakaś brońka fajna.
Dawaj, wybór.
Ostatnie słowo i korbował. Korbował jest średni.
No to tego po lewej nie masz. Ale nie masz ten.
A mam go w księdze. Tego co pamiętam.
A ostatnie słowo masz w księdze?
W księdze go nie mam, go nawet nie da się dać do księgi. Ale biorę, ostatnie słowo jest super. Bardzo je lubię.
Masz build pod nie zrobiony.
No, połowa lamek już za nami. Teraz co będzie? Właśnie przydałby się jeszcze jakiś fajny schemat. Który może jeszcze go nie mam. Karbował w ogóle fioletowy.
Ej, masz same wybory złote.
No. Króliczek Sokole Oko.
I ja wybrał...
Mam ją. I zawiadaczka Zęza. Chyba jej w ogóle nie mam, więc ją muszę wziąć. Chyba piratka.
Nie masz tego. Nie masz tego oczka.
No ale to mam w księdze.
Aha, okej.
No kolejna, 4 lamki zostały. I co tu będzie? Nazbierałem te 10 tysięcy talonów, już miałem trochę uzbieranych. O, i to właśnie jest sens tej gry. Dropnął nam LKM cukierkowy, do którego, żeby go zdobyć, trzeba było zrobić masę questów. Trzeba było się nagrać, żeby go zdobyć, a teraz jednym kliknięciem można go dostać. No, miałem.
A ty go miałeś?
Prawie jak z grabarzem w sumie. Super. Na pewno wszystkich to ucieszy. O, króliczek Sokole Oko poleciało. Widmowe ostrze kolejne. <laughs> XD. Ale jakiego ja farta.
I ty mówisz, że jestem największym fartem, nie?
Jeszcze i widmowe ostrze poleciało. Mega dobrze.
Pomyśl sobie, co ja pomyślałem, jak ja w ogóle nie ogarniam, o co chodzi w tej grze, nie?
Stara Betsy i techniczna Penny.
Ale
No, średnie schematy. Stara Betsy nie jest najgorsza. I ostatnia lamka. Co nam poleci? Mam nadzieję, że ten stukacz ma dobry profit ostatni.
coś dobrego, coś dobrego.
Legendarna od razu. Dwie legendy będą.
Może ci drugi poleci.
Królowa Lodu i Króliczek Sokole Oko. Królową Lodu biorę. Miałem ją na pewno.
Królowa Lodu.
Na pewno ją miałem. I ostatnia rzecz w tym openingu.
Dawaj, coś dobrego.
O, 6 pod ziemią.
Tu.
Niestety to mam już, ale pana Chuchacza też mam w księdze nawet, więc wolę już 6 pod ziemią. No i co? I to tyle z openingu. Zobaczmy, co poleciało.
60.
Mowy ostrze spętanie.
Wow.
To standardowo. No, LKM cukierkowy. Zęza, co ona miała?
Dawaj tego stukacza pokazuj.
Ostatnie słowo, też ten standardowy perk. Ja nie pamiętam, po co ona była. A, też bardzo średni. Bukanier Johnny też był średni, co pamiętam. W ogóle te wszystkie postacie. Ci wszyscy piraci są mocno, mocno średni.
I teraz okaże się, czy masz dobrego, czy masz średniego.
Najlepszy! Ból! Uhuhu, za jednego full perki będzie.
Chyba na pewno. <laughs>
Co, jakiś giveaway?
No ja go podbiję na fluperki. Ale kozak, że mi stukacz poleciał, jak się cieszę. Mega. Możemy sobie jeszcze księgę uzupełnić.
Będę miał co żebrać. Dobrze.
No. Ale dobrze, że nie poleciał stukacz.
<laughs> Pokaż te schematy.
Się spieszylamy. Dobra, to muszę pousuwać te wszystkie słabe rzeczy.
Do księgi to daj.
A to mam wszystko w księdze.
Wow, ja bym nie miał połowy.
Dobra. Jakiś tam exp. I takie rzeczy poleciały, po prostu to uporządkuję. Albo może wejść w księgę kolekcji. Zobaczcie, jaki ocaleniec poleciał. No kilka ocaleńców też do wywalenia. Się raczej nie przyda. Bo już użyłem właśnie tych wszystkich legendarnych. I też jeszcze bohaterowie i obrońcy. Obrońców też nie poleciał żaden legendarny, więc średnio.
Legendarny snajper ci się przyda.
No, to by się przydało. Bohaterowie to raczej wszystko mam.
A może ich nie masz?
Nie, raczej ich mam. Mam wszystko.
Znaczy tych tak, ale tych fioletowych nie masz.
No fioletowych nie usuwam, tylko tych wszystkich słabych.
Aha, okej.
I wchodzimy do księgi, zobaczyć, czy coś mogę nowego wrzucić. Pułapki to mogłem wcześniej. Tak. O, nie mogłem jej wrzucić. Nie miałem jej księgi, to od razu wrzucałem, bo ona jest średnia. Na poziom księgi o 60 kropel wleciało. Bardzo fajnie. Ona też jest mocno średnia, więc ją też rzucamy. 250.
Patrz, i dostajesz 250 k PD ocaleńca. Wiesz, jakby mi się to przydało?
No. A wiesz, jak mi się to nie przyda, <laughs> bo mam pełno.
No właśnie.
Aż na pewno użyję tego kiedyś. Na pewno będę kiedyś maksował tylko to. O, ocaleniec będzie legendarny. To muszę porzucać te rzeczy. Zęza mi się na pewno nie przyda, bo ona jest no dość średnia.
A tego złotego czemu nie wrzucasz? Tego takiego pirata?
No zaraz zobaczę go właśnie. No i nigdy nie użyję raczej, bo raczej nie będę grał takimi kombinacjami.
Dawaj, ocaleniec.
W ogóle ten event był taki średni. Chyba średni powiedział ten ocaleniec pod trapy. To też nie użyję. Też taki średni. Ale księgę sobie podbijemy. O, kolejne krople. Bardzo dobrze. Sierżant Zima. Też go dość, też był chyba dość słaby, tak, naparzaniem. A naparzaniem ja nie gram. Lecicie do księgi.
Ej, dawaj wrzuć do 222 na lampkę.
No właśnie widzę tam coś, że tam jest lampka. Ale raczej tutaj nie znajdę rzeczy do wrzucenia. Shift Kaliber, LKM-a nie wrzucę, bo LKM jest spoko. Zemsty Jacka też nie. Dueta też nie.
Zemsta Jacka. <laughs>
No nie mam za bardzo co wrzucić. Więc to by chyba było na tyle ze wrzucaniem. O, mamy tego ocaleńca. Możemy jeszcze sprawdzić, czy się gdzieś mi tutaj przyda. Ale jak widzimy, nie przyda mi się totalnie, bo nie pasuje.
Wow, jak ty to...
Więc szkoda. Poleci jakiś mega dobry. No i takie postacie już poleciały. Królowa Lodu i tak dalej. No, trochę tych postaci teraz dropłem. No większe raczej odprawię, bo mi się te postacie zbytnio nie przydadzą.
Tam miałeś coś do księgi mogłeś wrzucić.
No ale to były postacie, które nie są w księgi, bo one mi teraz nie dropły.
No to chyba tyle z tego openingu. Mamy naszego ukochanego stukacza, którego właśnie dropliśmy.
Właśnie.
Mega się cieszę, jestem mega zadowolony, że dropłem stukacza. Był właśnie mój taki cel z tych lamek, bo niestety stukacza nie kupiłem, ale teraz go mamy, jestem już bardzo zadowolony. I co? Ja dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Zachęcam was do zostawienia subskrypcji, lajka, napiszcie w komentarzach, co wy dropnęliście z jubilamek. I był ze mną Miszti.
Siema.
No i co? Do następnego. Cześć!